Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swoimi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który mu był winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi, całym jego mieniem i tak dług oddać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swym współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swojemu bratu. Oto słowo Pańskie. Sprawdziłem. Jeden talent to jest równowartość około trzydziestu kilogramów złota. Ten był winien dziesięć tysięcy talentów. To policzcie. I teraz wyobraźcie sobie, ludzie się z reguły boją tej Ewangelii, bo tam na końcu jest, jeżeli nie przebaczysz, to Bóg tobie nie przebaczy.
Wyobraźcie sobie, że Bóg chciał tu sporo powiedzieć o miłości. Wyobraźcie sobie tego króla, który co roku siada ze swoimi ministrami, urzędnikami, jak planują budżet. Tyle na służbę zdrowia, tyle na parki, tyle na, na wojsko. A temu panu tysiąc talentów. No i oni myślą, kurna, co za gość. Co roku w budżecie tysiąc dla niego. Co to w ogóle jest? Kto to w ogóle jest? Zobaczcie, on ma tysiące ton złota, ten gość. Co możesz za to kupić? On ma baseny, on ma lotniska, on ma hotele, on ma... Czego on nie ma? On nie ma na co wydawać. Bóg ciągle inwestuje w jednego człowieka, ciągle w jednego człowieka inwestuje. Zobaczcie, jak Chrystus tu przesadza. Niebotycznych cen używa. Ja to policzyłem, to jest około trzysta tysięcy ton złota on dostał. Po co, <clears throat> po co Chrystus to próbuje powiedzieć? On kasuje rozdział pomiędzy sferą sacrum i profanum. On mówi, całe twoje życie jest złożone z interwencji Boga. On non-stop jest. Wszystko, co cię otacza, wszystko, co się dzieje w twoim życiu, we wszystkich tych sytuacjach Bóg jest. Nie ma takiej minuty, że Go nie ma. My sobie mówimy, że, że Boga nie ma wtedy, kiedy jest cierpienie i kiedy ja grzeszę. Wtedy Boga nie ma, wtedy Boga usuwam. A Bóg mówi, ja jestem nawet wtedy. Wszystko, co cię człowieku otacza, jest wypełnione moją obecnością. Problem polega na czym? Zobaczcie, ten gość, któremu tyle darowano, dlaczego on dusi swojego kolegę, któremu jest winien sto denarów? Dlatego, że on nie widzi. On ciągle nie doświadcza, ile jest winny swojemu Panu. On nie przeżył swojej winy. Dlatego nie doświadcza, ile dostał, ile otrzymał. On się ciągle boi. Dla niego ciągle kasa jest ważna.
Jeżeli my, chrześcijaństwo w zasadzie polega na wdzięczności, na tym, że ja odkrywam każdego dnia, ile od Boga otrzymałem, ile dzisiaj mi dał. Że dzisiaj rano pozwolił mi wstać, dał mi ubrać buty, że zrobiłem to samodzielnie, że dzisiaj mogę chodzić, że dzisiaj mogę patrzeć na moje dzieci, dzisiaj mogę do nich es em es a napisać, dzisiaj mogę czuć smak, dzisiaj mogę patrzeć na słońce, dzisiaj mogę to zrobić. Każdy dzień jest wypełniony Jego obecnością.